Dzień dobry, witam Państwa w swoim imieniu i trenera Dawida Szulczka. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
I rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W sobotę do Grodziska Wielkopolskiego przyjedzie Korona Kielce. Ten mecz rozpocznie się o godzinie siedemnastej trzydzieści i tradycyjnie trener odpowie na pytania, które zostały nadesłane przez dziennikarzy za pośrednictwem Akredito. Pierwsze pytanie. Wczoraj klub ogłosił pozyskanie nowego piłkarza Wiktora Kamińskiego. Jaką widzi Pan dla niego rolę w zespole w obecnej rundzie? Czy ma szansę znaleźć się w kadrze meczowej już na mecz z Koroną, zwłaszcza biorąc pod uwagę pauzę Enisa Destana?
Wiktor dopiero dzisiaj rozpocznie z nami treningi i nie planujemy go do kadry meczowej. Będzie w tym miejscu liczony Szymon Sarbinowski, ponieważ dbamy też o bezpieczeństwo, zmieni się bodziec treningowy. Wiktor też przechodzi testy, więc no, dla bezpieczeństwa i jego zdrowia lepiej, żeby, żeby z nami trenował. Chcemy w niedzielę go zobaczyć, bo do niedzieli też już będzie zregenerowany. Chcemy go zobaczyć w tym sparingu, który gramy z Wartą Sieradz. Pewnie zagra tam czterdzieści pięć minut i myślę, że będzie brany pod uwagę przy ustaleniu dwudziestki meczowej na, na Widzew. Jak widzę rolę? No uważam, że to będzie zawodnik, który będzie rywalizował z Enisem Destanem na pozycji numer dziewięć, bo Szymon Sarbinowski to jest skrzydłowy, więc yy, będą walczyć o to, aby stać się numerem dwa w kadrze meczowej.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, dzień dobry. Co zaszwankowało najbardziej w meczu z Pogonią Szczecin i co trzeba w pierwszej kolejności poprawić, by z Koroną sięgnąć po pierwszy komplet punktów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Na pewno po tej pierwszej dobrej połowie Pogoń w drugiej Zagrała na kapitalnym poziomie. Zresztą piłkarze Pogoni czy, czy sztab po meczu mówili, że tak, tak dobrej połowy jak tej drugiej nie mieli, nie mieli dawno, więc z jednej strony okej, my też pozwoliliśmy na, na pewne rzeczy, robiliśmy, zrobiliśmy parę błędów w obronie, natomiast też z drugiej trzeba oddać to, że Pogoń naprawdę gra kapitalną drugą połowę i czasami tak jest. Mówiliśmy o tym, że żeby z Pogonią zapunktować, Pogoń musi mieć słabszy dzień, a my musimy mieć bardzo dobry. I w pierwszej połowie rzeczywiście uważam, że to była jedna z lepszych połów w wykonaniu Warty. Mieliśmy takie odczucia, że, że to dobrze funkcjonuje, natomiast no w drugiej połowie Pogoń zagrała na swoim bardzo dobrym poziomie wysokim. My zagraliśmy ciut słabiej, więc no siłą rzeczy wtedy już o punkty jest bardzo trudno. Aczkolwiek uważam, że gdybyśmy nie popełnili faulu przy tej bramce z autu, to ten mecz jeszcze, jeszcze mógł zostać przez nas inaczej skończony, bo gdybyśmy strzelili gola w tym momencie na trzy dwa, to uważam, że, że jeszcze mogliśmy, mogliśmy w inną stronę sprawić, żeby ten mecz się potoczył. Pogoń pewnie by też poczuła większe ciśnienie po stracie bramki kontaktowej i, i mecz mógł się inaczej potoczyć, ale rzeczywiście straciliśmy bramki jak nie warta. E, brakowało nam takiej agresji w polu karnym, tego zamykania e, przestrzeni między bramkarzem a obrońcami. Trochę nam zabrakło e, takiej reakcji i, i blokowania e, strzałów już w momencie, kiedy, kiedy ta piłka znajdowała się blisko. E, robiliśmy mało takich błędów w poprzednich spotkaniach. W tym meczu one się przydarzyły, ale też wyciągamy z tego e, lekcje w kolejnych meczach i na kolejne mecze i myślę, że, że poprawimy ten aspekt. Każdy z nas jest świadomy, co, co zrobiliśmy i co mogliśmy zrobić lepiej, więc no myślę, że wrócimy na te nasze takie dobre tory.
Dziękuję. Tutaj trener bardzo obszernie powiedział na temat gry obrony zespołu, a temu właśnie zagadnieniu są poświęcone dwa następne pytania. Ja je odczytam. Jeżeli trener uzna, że temat wyczerpany, to, to przejdziemy dalej.
Mm.
Pierwsze z tych pytań jest takie, że w ostatnich dwóch spotkaniach przeciwnicy oddawali na bramkę pańskiego zespołu więcej celnych strzałów niż to zdarzało się część wcześniej. Czy widzi pan w tym jakiś problem i czy w ostatnich dniach więcej czasu poświęcaliście grze defensywnej?
No przede wszystkim graliśmy z Rakowem, Rakowem i Pogonią, czyli drużynami top cztery w naszej ekstraklasie i mm, o ile z Rakowem rzeczywiście chcieliśmy bardziej zabezpieczać się i tych strzałów było w sumie mało. Chyba Raków nigdy nie oddał chyba tak mało strzałów jak w meczu z nami celnych. Z tego co sprawdzaliśmy, to w każdym meczu w tym sezonie oddaje trzy lub więcej. Z nami chyba to były dwa albo trzy strzały, nie pamiętam już dokładnie, celne. Natomiast jeśli chodzi o Miedź i Pogoń, no myślę, że widać po statystykach ofensywnych, że graliśmy dużo bardziej ofensywnie. To my oddaliśmy dużo więcej strzałów niż zazwyczaj oddaje Warta. Oddaliśmy kilkanaście strzałów na bramkę Miedzi, kilkanaście strzałów na bramkę Pogoni. E, tych strzałów celnych też było więcej. Normalnie z takim rywalem, z rywalem tej klasy jak Pogoń e, nie oddawaliśmy nigdy kilkunastu strzałów. E, strzałów celnych też było mniej.
Z Miedzią też chcieliśmy zagrać bardziej ofensywnie. No to jeżeli gramy bardziej ofensywnie, no to siłą rzeczy musimy mieć więcej zawodników blisko pola karnego albo w polu karnym przeciwnika. No więc jest mniej zawodników za, zawodników za linią piłki. Jeżeli jest mniej za linią piłki, no to przeciwnik też stwarza więcej okazji. Bardzo często mówiłem, że nasze mecze może się nie podobają, bo gramy bardzo defensywnie i tych sytuacji stwarzamy mało, ale przeciwnicy stwarzali mało. Teraz w ostatnich dwóch meczach chcieliśmy grać bardziej ofensywnie, żeby stwarzać więcej sytuacji. Wtedy z automatu przeciwnicy też tej sytuacji mieli więcej. Myślę, że będziemy grali jeszcze mecze i takie, i takie w tej rundzie, że będziemy mieli mecze, gdzie rzeczywiście staniemy znowu większą liczbą za linią piłki, gdzie wahadła będą ciut mniej ofensywnie nastawione, gdzie w środku pola czy na skrzydłach będą grali też zawodnicy o takiej bardziej defensywnej charakterystyce. Natomiast, natomiast no, uważam, że to jest główny powód, że z racji tego, że chcieliśmy częściej być pod bramką przeciwnika, to, to też przeciwnicy mieli okazję. Uważam, że z Miedzią to był mecz, który był otwarty, w dwie strony mógł się potoczyć, ale nasza gra ofensywna była na całkiem niezłym poziomie. I uważam, że z Pogonią również mieliśmy dużo takich akcji, gdzie, gdzie byliśmy w polu karnym przeciwnika i chyba każdy, kto oglądał pierwszą połowę, to w przerwie miał takie przemyślenia, że o kurde, naprawdę Warta dobrze zagrała, bo no, takie informacje też do mnie płyną z klubu, takie odczucia mają zawodnicy, takie odczucia ma sztab. Po prostu ta druga połowa nam nie wyszła, nie umieliśmy od początku yy, czegoś stworzyć, a Pogoń nas, yy, nas mocno yy, zdominowała. Myślę, że też wpływ na to miało to, że zrobili jedną, drugą akcję, za chwilę mieli jeden rzut rożny, drugi rzut rożny, ciężko nam było oddalić to zagrożenie. Posyłali tą piłkę w pole karne i po takiej serii stałych fragmentów też Adrian Lis chciał trochę odpocząć, więc postanowił o tym, że będziemy jednak wznawiać tylko długim podaniem z piątki. I jedna piłka wróciła, za chwilę, za chwilę gdzieś wybiliśmy w aut, no a potem już szybko dostaliśmy dwie bramki. No uważam, że musimy, musimy znaleźć balans i dla mnie to jest słowo klucz na mecz z Koroną. Wtedy, kiedy mamy piłkę, my musimy i chcemy atakować większą liczbą zawodników, natomiast musimy ciut lepiej reagować po stracie i podejmować bardziej takie wyważone decyzje, czy na pewno to jest dobry moment, żeby stosować kontrpressing, czy nie lepiej jest odpadać, znaleźć się za linią piłki. I jeżeli jesteśmy za linią piłki, przeciwnik ma piłkę, to trzeba robić to, co robiliśmy zazwyczaj w dziewięćdziesięciu procentach naszych meczów, czyli no być takim nieprzyjemnym, jeżeli to musi trwać ta faza meczu kilka minut, to niech ona trwa kilka minut, nie dopuśćmy do sytuacji przeciwnika. Jeżeli znowu przyjdzie dobry moment dla nas w danym meczu, to wtedy próbujmy w tą piłkę grać. E, uważam, że jesteśmy na takiej dobrej drodze jako drużyna, żeby taki balans znaleźć i Okej, przegraliśmy z Pogonią, ale całościowo, biorąc pod uwagę naprawdę te wszystkie nasze ostatnie mecze, z kim graliśmy, no to przegraliśmy tylko z Pogonią, a graliśmy z naprawdę dobrymi drużynami jak na, na warunki Ekstraklasy. Zresztą myślę, że Miedź pokazuje w innych starciach, że e, to nie jest Miedź, którą w tabeli widzimy na miejscu spadkowym, tylko to jest zupełnie inna Miedź. E, zróbmy tabelę wiosny, to będziemy widzieć, jaka to jest Miedź.
Dziękuję bardzo. Uważam temat za wyczerpany. Przechodzimy do tego, co przed nami. Pierwsze pytania przed meczem z Koroną dotyczą tego, jak wygląda sytuacja kadrowa zespołu.
Wszyscy są zdrowi poza zawodnikami, którzy do tej pory byli niedostępni i to nie ulega zmianie.
Dziękuję. Na spotkanie z Koroną po pauzie za kartki wraca Wiktor Pleśnierowicz, który rywalizuje o miejsce w składzie z Dimitrios, Dimitriosem Stavropoulosem. Który z tych zawodników jest obecnie bliższy, aby w sobotę zagrać od pierwszej minuty?
Niekoniecznie, tylko ze Stavropoulosem. Stavropoulos nie grał, bo był chory, więc w to miejsce wskoczył Wiktor. Wiktor e, swoją szansę starał się wykorzystać. Uważam, że zarówno Dawid Szymonowicz, jak i Robert Iwanow są zawodnikami, z którymi Wiktor też rywalizuje. E, no i nie zapominam o Kamilu Kościelnym. Kamil Kościelny grał w ostatnich trzech meczach jesieni. Zdobyliśmy w tych meczach siedem punktów, e, mimo że grał na swojej pozycji takiej nienominalnej. Więc ja uważam, że mamy pięciu stoperów, którzy dzisiaj są gotowi do, do gry i z tej piątki wybierzemy trzech, a dwóch będzie na ławce.
Dziękuję. W ostatnich czterech meczach nie wygraliście. Jak przełamać tę passę?
No, przed chwilą mieliśmy pasę siedmiu meczów bez porażki, więc y, oczywiście to można tak y, patrzeć na to szklanka do połowy pusta, do połowy pełna. Y, no my patrzymy na to, że do połowy pełna, więc w ośmiu meczach y, siedmiu nie przegraliśmy. Jeżeli ktoś chce patrzeć tak, że z czterech ostatnich y, nie wygraliśmy żadnego, to też może tak patrzeć, ale uważam, że trzeba szukać y, tych pozytywów. Y, graliśmy z Mielcem i Miedzią takie mecze, gdzie pewnie byliśmy ciut bliżej zwycięstwa, ale to rywale zdobyli bramkę na jeden zero, choć mogliśmy wcześniej my, my taką bramkę zdobyć. Poza tym graliśmy z Rakowem i Pogonią, więc yy, no z drużynami, które są na trochę innym etapie. Jak przełamać tą passę? No trzeba po prostu strzelić pierwszego gola z Koroną i później iść za ciosem. Uważam, że tego nam trochę brakuje, żeby zdobyć pierwszą bramkę i pójść za ciosem, bo mm, taki mecz ostatnio graliśmy tylko z Jagiellonią.
Mhm, dziękuję. Panie trenerze, Korona walczy w tym momencie o utrzymanie się, ale runda wiosenna wygląda dobrze w jej wykonaniu. Czy to będzie silny rywal dla Was na tym etapie?
Na pewno Korona się wzmocniła. Bardzo dobre wrażenie robi Nono i Briczak. E, oprócz tego jeszcze są też inni zawodnicy, jak chociażby Dominik Zator, e, którzy, którzy wskoczyli do składu. E, mnie to nie dziwi, że są W tabeli wiosny wyżej, bo i Korona, i Miedź uważam, że to dwie drużyny, które tak do te-, tematu utrzymania podeszły na zasadzie takiej, że skoro Warta rok temu mogła się utrzymać, zrobiła kilka ruchów ciekawych transferowych, to dlaczego my mamy, mamy tego nie zrobić teraz? I poszły tą drogą i, i dzięki temu wrócili do, do takiej normalnej gry o utrzymanie, więc uważam, że też patrzenie w tabelę, lepiej zrobić tabelę wiosny i, i wtedy spojrzeć na to, że nie gramy z drużyną z miejsca spadkowego, tylko w aktualnej dyspozycji gramy z drużyną, która naprawdę jest, jest mocna. Do tego też doszła zmiana trenera i to ten trener teraz otrzymał, trener Kuzera otrzymał lepszych zawodników niż miał trener Ojrzyński, dlatego ci zawodnicy wybiegają w pierwszym składzie i też chcę tym zawodnikom dać więcej takich możliwości grania, kreowania. Widać to, że Korona to nie jest drużyna, tak jak mówiłem pół roku temu, uważałem, że to jest drużyna, która walczy łokcie w ślizgi, tak teraz uważam, że jest ogromny progres, ale też uważam, że jest to skorelowane z tym, że taki Szykawka, Deakonu doszli do formy. Wcześniej oni, oni jeszcze nie byli w dobrej dyspozycji takiej fizycznej, prawdopodobnie dlatego nie grali, natomiast umiejętności są bardzo duże. No i doszedł między innymi Nono Briczak, Zator, już wymieniłem pięciu na, na samym starcie zawodników, którzy e, są teraz, a nie było ich wcześniej.
Mhm, dziękuję. Korona po wznowieniu rozgrywek notuje bardzo obiecujące wyniki, jak na jednego z głównych kandydatów do spadku. Czy uważa pan Kielczan za zespół, który obok Miedzi Legnica może sprawić duże kłopoty Warcie i reszcie ligi i wywalczyć na koniec spokojne utrzymanie się?
Uważam, że Koronę stać na utrzymanie się, a nie powiedziałbym tego jeszcze w listopadzie. E, bardzo ciekawe ruchy. Mm, to, co mówiłem wcześniej, moim zdaniem dzisiaj nie ma żadnego kandydata do spadku, bo my jako Warta, czy kluby te biedniejsze, tak jak Stal Mielec, Warta, mamy dobry zespół, dużo punktów zrobiliśmy jesienią jako drużyna. Natomiast te kluby, które były na dole, mocno się wzmocniły i stać te kluby na to, żeby zrobić po prostu bardzo dobrą rundę. Więc myślę, że ta walka będzie trwała. Ja chcę od razu podkreślić, że to, co mówiłem zawsze w wywiadach i na koniec jesieni i przez zimę, że ta walka o utrzymanie dla Warty też będzie trwała. Dlatego naszym głównym celem ciągle jest to, żeby się utrzymać. Żeby się utrzymać, musimy zacząć wygrywać mecze. Musimy wygrać z Koroną, chcemy, chcemy to zrobić, do tego będziemy dążyć. Z dużą pokorą podchodzimy do, do tej rundy i do tego sezonu. E, oczywiście jest część sympatyków i, i pewnie ludzi, którzy uważają, że nie, no Warta już ma tyle punktów, że, że się utrzymała. E, ja jako trener patrzę na to zupełnie inaczej. Nam po prostu brakuje jeszcze około trzynastu czternastu punktów, więc musimy, musimy te punkty robić. A mówię tak przez pryzmat tego, że miałem doświadczenie pracy z Wisłą Kraków, z klubem o e, innych możliwościach. I jak przychodziłem do Wisły, to Wisła była po siedmiu porażkach z rzędu i, i byłem tam asystentem, widziałem, jak to wszystko wygląda od środka. Jeszcze na dzień dobry trzy dołożyliśmy, więc yy, <laughs> pamiętam, że może być klub, który ma dobrych, bardzo dobrych zawodników, jest wielkim klubem i może w Ekstraklasie przegrać dziesięć meczów z rzędu, więc jeżeli Wisła Kraków mogła, to równie dobrze może Warta i musimy naprawdę dużo pokory znaleźć w sobie i, i mocno pracować na to, żeby te punkty robić, zdobywać, ale całościowo jak widzę moją drużynę, zawodników, sztab, ludzi, którzy w klubie pracują, to uważam, że jest taka dobra energia i e, nawet jeżeli zdarzają nam się takie mecze, że nie wygrywamy, e, mamy jakąś serię, nie wiem, czterech, pięciu, sześciu, to uważam, że potem przyjdzie moment taki, że wygramy dwa mecze z rzędu, bo po prostu nas na to stać.
No, dziękuję. Teraz pytanie jest takie, czy jest jakiś konkretny jeden największy atut Korony, który pan dostrzega przed, przed meczem?
No, uważam, że to są wzmocnienia, które zrobili w zimę, plus doprowadzenie Szykawki i Deakonu do, do dobrej dyspozycji. Największy atut, no Kuba Łukowski strzela dużo bramek i e, to jest zawodnik, który to jest zawodnik, który y, pasuje właśnie do też naszego charakteru. Taki, w którego ktoś kiedyś nie wierzył, e, w pierwszej lidze nie grał już w pewnym momencie, szukano mu klubu e, poniżej ekstraklasy w pierwszych, drugich ligach. Trafił do Korony, zrobili, zrobili w Koronie dobrą robotę, teraz jest jednym z liderów strzelców e, i uważam, że właśnie taka, na takich zawodnikach e, trzeba bazować, jak się walczy o utrzymanie, na takich, którzy chcą udowodnić wszystkim, że, mm, że zasługują na to, aby w tej ekstraklasie grać, więc uważam, że Korona jak naj, naj, najbardziej ma wszelkie karty e, po swojej stronie, żeby się w lidze utrzymać. E, no tylko, że teraz trafia na Wartę, Wartę, która jest bardzo zmotywowana, żeby wygrać i my oczywiście skupiamy się na tym, że chcemy zdobywać punkty. Komfortową sytuację będziemy mieli, jak zdobędziemy czterdziesty. Jest dużo jeszcze do zdobycia, więc bierzemy się do pracy i z Koroną trzeba wygrać.
Dziękuję, trenerze. Teraz ostatnie pytanie dotyczące sytuacji w tabeli. Zajmuje, Warta zajmuje dziesiąte miejsce w tabeli. Ma siedem punktów przewagi nad strefą spadkową i pytanie jest takie, czy analizujemy to wszystko, czy raczej zajmujemy się grą, a na, na, na tabelę spojrzymy na koniec sezonu.
Nie, my analizujemy, ile mamy punktów. E, mamy dwadzieścia siedem, musimy zdobyć czterdzieści, więc e, czy jesteśmy teraz na miejscu czwartym, czy szesnastym, e, ja na to kompletnie tak nie patrzę i rok temu też tak patrzyłem. Cały czas mówiłem, że mamy swój, swój krok do zrealizowania, nie patrzymy na tabelę, bo jak będziemy patrzeć na tabelę, to, to będą Gdzieś z tyłu głowy takie negatywne myśli, że przeświecimy na czerwono. Teraz, mimo że jesteśmy w środku, nie patrzmy na tabelę, skupiajmy się na tym, że z Koroną trzeba wygrać, bo jak już wygramy, to już będziemy mieli trójkę z przodu. Jak będziemy mieli trójkę z przodu, to już za chwilę przy kolejnym jednym, drugim zwycięstwie zbliżymy się do czwórki i tak to musimy postrzegać. Stawiajmy kolejne kroki, szukajmy jak najszybciej teraz zwycięstwa po to, żeby mieć trójkę z przodu i później e, skupiamy się na każdym kolejnym meczu. E, W tabelę myślę, że warto spojrzeć na, na trzy cztery kolejki przed końcem, gdzie teraz jesteśmy, czego potrzebujemy. Wtedy już można się bawić w jakieś analizy.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, dziękuję państwu. Myślę, że słowa trenera to wystarczająca dobra zachęta do tego, żeby w sobotę pojawić się na stadionie w Grodzisku Wielkopolskim. Zachęcamy do zakupu wejściówek na stronie bilety warta poznań kropka p l. Przypomnę, że to też ostatnia okazja do tego, żeby nabyć kardę, karnet na rundę wiosenną i po prostu bywać w Grodzisku, wspierać zielonych w tej walce o utrzymanie się. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję, dziękuję też państwu.
Dziękuję bardzo.
Życzymy miłego dnia. Do widzenia.
Do widzenia.